Tak długo błądziłam.
Nie zapomnę, kim jestem.
Odrzuć wszelkie wątpliwości.
Na głupotę nie ma lekarstwa.
Stało się. Tyle niepotrzebnej śmierci. Miarka się przebrała. Brzemię przeszłości. Ofiary są konieczne. Nie ma innego wyjścia.
Zabijanie ludzi to nauk, a ja nie mogę go rzucić. Dość już uciekania. Nikomu nie jest obiecane jutro.
Jaka tym razem czeka nas konfrontacja?
To tylko śmierć. Nic poważnego.
Wiem, jakie jest me przeznaczenie.
Co jest cięższe, Riven? Twoje ostrze czy twoja przeszłość?
Miarka się przebrała. Za tych, których utraciliśmy.
Nie umrę zhańbiony.
Służąc większemu dobru.